Justyna Miś, Interia. Jesteśmy na dwudziestej piątej edycji festiwalu B N P Paribas Nowe Horyzonty. Ze mną jest Julian Świeżewski. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, hej, cześć.
Chcę zacząć od twojej kariery muzycznej. E, tutaj miałeś set D J-ski, na którym byłam, e, słuchałam, trochę po-, tam nóżką potuftałam. E, możesz opowiedzieć, jak się zaczęła twoja przygoda z muzyką?
Wiesz co, no to taka zajawka bardziej niż kariera muzyczna, ale tak naprawdę jakby od dłuższego czasu gdzieś tam w tej przestrzeni muzyki klubowej uczestniczyłem, ale w zeszłym roku byłem po raz pierwszy na festiwalu Dekmantel w Amsterdamie i tam się totalnie zakochałem w tym, co można robić za dekami i no tak mi się to spodobało, że stwierdziłem, że samemu chcę jakoś zobaczyć, jak to jest i w ogóle jak można się tym bawić i, i chyba to mi najbardziej przyświecało, że właśnie widziałem ludzi, którzy się faktycznie tym bawią i czerpią z tego fun i faktycznie zapisałem się do Instytutu Dźwięku, który pozdrawiam.
Mhm.
Tam właśnie u Automata miałem zajęcia przez pierwszy semestr i sporo się nauczyłem. No i też jakoś tak się zaraziłem, że, że stwierdziłem, że chciałbym to gdzieś tam robić po godzinach.
Mhm. A jak to się łączy z aktorstwem? Czy to jest coś, co się uzupełnia, czy zupełnie oddzielasz, y, muzykę i aktorstwo?
Nie wiem, wiesz co, jakoś tego nie, nie łączyłem. Myślę, że i tutaj, i tutaj jest to jakiś taki rodzaj zderzania się z emocjami i też z jakąś taką mm, materią. W jednej jest tekst, a w drugiej jest muzyka, którą dzielisz z innymi osobami. Czy to w teatrze, czy, czy, czy właśnie w filmie, więc może te płaszczyzny są podobne, ale tak poza tym to, to aktorstwo kiedyś chyba było dla mnie czymś takim, czym jest teraz dla mnie muzyka, ale to aktorstwo już się stało bardziej pracą, więc szukałem czegoś, co nie będzie miało tego bagażu um, odpowiedzialności takiego um, dorosłego życia w cudzysłów um, i gdzie będę mógł się trochę bardziej pobawić i dać upust um, swoim, że tak powiem, takim potrzebom um, tworzenia, a jednocześnie, żeby nie mieć tych, tego obciążenia odpowiedzialności, jakiejś ambicji.
Mhm. A oglądając filmy zwracasz uwagę na soundtrack? Masz jakieś ulubione może?
No, tutaj rozmawialiśmy przed, <laughs> przed rozpoczęciem nagrywania o Sirat Olivera Laxa i no, tam jest świetna muzyka Candy Greya, tam ta, ta ścieżka dźwiękowa jest naprawdę fenomenalna i też warto to obejrzeć w kinie na dobrym nagłośnieniu.
żeby też poczuć ten dźwięk, bo tylko, nie tylko go się słyszy, ale też czuję. Tam jest dużo takich basowych brzmień. Zresztą Counting Grey dostał za nią płytę złotą, na, w sensie nagrodę za najlepszą ścieżkę dźwiękową na festiwalu w Cannes. Więc zdecydowanie bardziej zacząłem na to zwracać uwagę, od kiedy się zacząłem tym jarać i zajmować. No i, i tak, i tak. No jest coś takiego, że czasami w trakcie seansu wyjmuję telefon ukradkiem i włączam Shazam, żeby sobie ukraść jakiś <laughs> kawałek, mógł go, móc go potem posłuchać.
Mhm. E, tak, zgadzam się, Sirat. Bardzo polecamy film. E, tutaj pokazywany na Nowych Horyzontach we wrześniu w kinach. Em, przechodząc do aktorstwa, e, jest tutaj pokazywany, właściwie światową premierę ma film Królestwo, w którym grasz jedną z głównych ról. Mocny film, niejednoznaczny bohater. E, możesz opowiedzieć o procesie kreowania tej postaci?
Generalnie to jakby proces kreowania całego świata był tutaj dość istotny, ponieważ Michał przyszedł z taką um, bardzo oryginalną, ale też nieoczywistą wizją um, jakiegoś takiego świata dystopii w przyszłości i stworzenie, um, jakby osadzenie się w tym wymagało przede wszystkim jakby zrozumienia tkanki tego, tej rzeczywistości, w której um, się obracamy. Więc najwięcej czasu na to poświęciliśmy na początku, zresztą też przygotowanie jakieś takie wizerunkowe, bo tam wszyscy mamy ogolone głowy na zero, um, jakieś właśnie tatuaże, tutaj kolczyki, no to już to, że się przebywa w te, też w towarzystwie samych facetów, samych mężczyzn, którzy wszyscy są łysi, to, to, to już był jakiś taki rodzaj um, wejścia na pewno w postać, ale też w taką postać zbiorową.
Mhm. A jak się czułeś, oglądając ten efekt finalny na ekranie? E, sporo tam było takich scen um, przedłużonych, w sensie było długie ujęcie. E, jestem ciekawa, jak wyglądało to od kulis i jak e, ty to oceniasz, oglądając właśnie ten efekt finalny, bo podejrzewam, że um, praca, że to jest tylko jakaś część waszej pracy wykonanej, e, którą widzimy na ekranie, bo też sam reżyser mówił podczas premiery, że film miał mieć trzy godziny, a tu jest godzina pięćdziesiąt, więc jakbyś mógł opowiedzieć o tym.
Tak, tego materiału faktycznie dużo więcej nakręciliśmy niż finalnie można to zobaczyć w kinach. Powiem tak, znaczy on na pewno stanowi jakąś bardzo wyrazistą i autonomiczną wypowiedź i, i w kontekście języka filmowego, który jest czymś, czego ja nie widziałem do tej pory na, na ekranie, ale też w kontekście świata, o którym opowiada. I z tego się cieszę. Myślę, że każda próba wyjścia w poszukiwanie czegoś nowego jest jest warta. Zwłaszcza, że jest kilka scen, z których jestem bardzo zadowolony i też byłem w szoku, jak dobrze się one sklejają, bo, bo też tam w trakcie filmu mamy tak zwany split screen, czyli mamy dwa ekrany, które można zobaczyć na przykład w filmach Gaspara Noé. Tylko że tutaj one dotyczą na przykład dwóch różnych alternatywnych rzeczywistości i to jednak jakoś ze sobą koresponduje i sobie nie przeszkadza, tylko właśnie coś dodaje, więc dla mnie, ja był, dla mnie to był szok w ogóle widząc te sceny, jak dobrze one działają. Czasami są sceny, które dla mnie są trudniejsze w odbiorze albo są za długie, tak jak, tak jak mówisz, ale myślę, że to jest bardzo subiektywne zdanie i ka- dla każdego inna scena w jakimś sensie będzie tą sceną bardziej przystępną, a inna będzie trudniejsza w odbiorze, ale nie można odebrać temu filmowi, że każda z tych scen jest w jakimś sensie oryginalna i też świadczy o, o jakimś nowym języku, który nam proponuje reżyser.
Mhm. Jedną z takich scen, które według mnie nie są przedłużone, tylko bardzo potrzebne, jest ta scena w samochodzie.
Mhm.
I zastanawiałam się, oglądając ją, ile tam jest waszej improwizacji, a ile materiału było faktycznie ze scenariusza.
No to jest ciekawe, bo to samo pytanie padło na jednym ze spotkań z publicznością i, i o dziwo ta scena, która wydaje się oglądając jakaś taka żywa i improwizowana, to była najbardziej przepróbowana scena ze wszystkich w filmie. Mieliśmy najwięcej prób tej sceny, mieliśmy też próby kamerowe, mieliśmy próby jeszcze zanim się pojawiła kamera. W zespole wiedzieliśmy od początku, jak będzie to kręcone i co mniej więcej gdzie ma być. Oczywiście w ramach tych prób wiedzieliśmy, gdzie są takie przestrzenie, żeby troszeczkę bardziej poimprowizować, ale jak się obejrzy tą scenę, to widać, że tam jest dosyć dobrze wyliczone, w którym momencie co jest w kadrze, mimo że ta kamera cały czas się obraca trzysta sześćdziesiąt stopni wokoło, więc no ja jestem zadowolony też z tej sceny. Myślę, że ona jest takim też mocniejszym punktem tego filmu. Co ciekawe, no ja byłem też trochę się obawiałem, jak wyjdzie ta scena koniec końców, ponieważ ona no, była kręcona na stojącym aucie, a nie jadącym i, i to zawsze jest takie, nie, jest taka niepewność, jak to potem z tą postprodukcją, z tymi, z tym poruszaniem się auta, z, z tym, co widzimy za oknami, jak to będzie współgrało, a tutaj no ja się nabrałem, mimo że brałem w tym udział.
Mhm. To też film, który komentuje taki mocny, męski świat, gdzie panuje dominacja. W sumie dominacja się zawiera też według mnie w tytule, gdzie no, królestwo, czyli to się też łączy z hierarchią, jeden dominuje nad innym.
Mhm.
Jak w twoim odczuciu ten film komentuje współczesny męski świat? Bo według mnie zaprzecza stereotypom i to może być też dla wielu widzów takie trochę niezrozumiałe w niektórych momentach.
Tak. Ja mam trochę problem z tym, żeby mówić o tym filmie jako o jakimś takim komentarzu właśnie. Mi się wydaje, że on raczej obserwuje pewne, pewne rzeczy i nie daje zbyt dużo odpowiedzi koniec końców. Um, ale pewne rzeczy, które mi się podobały już na bazie scenariusza i które też można wywnioskować oglądając ten film, bo też to trzeba zaznaczyć, że ten film jest, ma taką otwartą konstrukcję i to nie otwartą konstrukcję tylko w kontekście tego, jak się kończy, tylko w ca- na przestrzeni całego filmu, że widz jest w jakimś sensie współtworzy tą historię. Można sobie wiele alternatywnych możliwości, dlaczego się dzieją konkretne sceny, wybrać. Trochę to też jest zawarte w samym tekście tego filmu, trochę ten split screen, który pokazuje dwie różne opcje tej samej rzeczywistości, że tutaj jedne rzeczy się pojawiają, w drugim się cofają. Trochę jakby mm, zdradzam, ale takie, takie daję tylko tropy małe. Ale to daje taką możliwość oglądania też tego filmu w takiej otwartej konstrukcji, że my sami dodajemy do tej historii. I z jednej strony to może być duży plus, ponieważ możemy się samym angażować, ale z drugiej strony, jeżeli idziemy do kina, co jest dosyć powszechne obecnie, żeby dostać tą historię, żeby ktoś nam coś opowiedział, no to do końca tutaj tego nie dostaniemy i on wymaga od widza zaangażowania nawet dość dużego, przez to, że one się też dłużą te, te sceny, to, to wymaga już takiego pewnego um, skupienia, ale też, żeby to się nie nudziło, to w jakimś sensie tego zaangażowania. Mm, więc, ale czekaj, bo zgubiłem wątek.
Pytałam o ten męski świat i um, też o te niektóre aspekty, które zaprzeczają w sumie takim stereotypowym e, zachowaniom, które nam się kojarzą na przykład właśnie z, z tym środowiskiem.
<laughs> A, tak. I właśnie idąc dalej za tym, to w tym scenariuszu i w tym filmie, znaczy znajdują się takie obrazy i sceny, które z pierwszego punktu widzenia albo z pozoru mogłyby sobie zaprzeczać, czyli właśnie taka bardzo męska grupa, bardzo zwarta, a jednocześnie jest tam przestrzeń dla osoby transpłciowej, dla osoby z innym kolorem skóry, dla seksualności nie, niebinarnej. I, i jednocześnie to się nie wyklucza, nie wyklucza to tego, że oni nadal mogą być nacjonalistami, że oni nadal mogą chcieć walczyć o swoje państwo, jakim, kimkolwiek albo czymkolwiek jest to państwo. Nadal mogą być, mieć w sobie jakąś taką potrzebę przemocy i być bardzo brutalni, jednocześnie okazując sobie czułość i, i mając wyczulenie na przyrodę, ale też prowadząc jakieś takie terapeutyczne rzeczy. Więc Mi się to bardzo podobało, bo ja myślę podobnie o świecie, że świat w jakimś sensie jest ambiwalentny i, i te sprzeczności się nie wykluczają, ale jednocześnie ten film nie jest łatwy, bo nie daje odpowiedzi, dlaczego tak jest. To raczej każdy z nas może, mm, może zauważyć, że, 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 że w tym świecie tak to wygląda i może też znaleźć odwzorowanie tego w rzeczywistości.
Tak, tak.
Mm, ale dla osób, które na przykład mają jasno zarysowane poglądy, to ten film może być bardzo niewygodny i triggerujący. Dlaczego, dlaczego się, i, i, i dla, dlaczego się zderzają te sprzeczności w jednym świecie, a jednocześnie nikt nie daje wytłumaczenia.
Mhm. Tak, zwłaszcza y, podobał mi się finał, ale to też nie zdradzając, um, bo bardzo mocno wybrzmiała w kontekście do tego, um, do tego wszystkiego, co doprowadza do tego finału, także finał według mnie bardzo udany. No dobrze, przechodząc też do kina, bo jesteśmy na dwudziestej piątej edycji Nowych Horyzontów. Um, Hasłem przewodnim festiwalu jest kino, które zmienia. Um, Jak w twoich odczucia, w, w twoim odczuciu w ostatnich latach to właśnie kino się zmienia? Jakie zauważasz trendy? Czy pewne rzeczy są częściej według ciebie pokazywane ostatnio na ekranie? Może niektóre zupełnie już nie są? <laughs>
Wiesz co, no w tym roku ja wyczuwam bardzo silny trend takiego mm, kina terapeutycznego i to nie zawsze w dobrym sensie dla mnie, mm, ale w, czasami właśnie w dobrym, w sensie takiego powrotu do przeszłości, do takiej analizy tego, co, um, co nas spotkało do dzieciństwa i to jest obecne w bardzo wielu filmach. Mam wrażenie, że w niektórych jest to bardziej udane, w drugich mniej, ale mam wrażenie, że to jest faktycznie jakiś taki współczesny, zwłaszcza w tym roku trend, bo i, i takie filmy jak właśnie Alfa i Romeria i e, nawet e, Tajny Agent, tak to się nazywa?
Mhm.
Tak. E, no, we wszystkich tych filmach jest, te, jest ten mm, jest to zderzenie z przeszłością. W jednych bardziej e, o to chodzi, jest to główna oś filmu, a w innych mniej. Myślę, że tam, gdzie jest to użyte, jest jakby pokazany ten obraz i takiego powrotu do przeszłości, ale nie, nie on stanowi on jako jakby takiej naczelnej osi, to, to, to gdzieś to bardziej na mnie działa. Jest to bardziej udane moim zdaniem. Aczkolwiek no, może myślę, że może to jest potrzebne w kinie i, i, i też dla nas i żeby pokazywać, jak to, co się wydarzyło, ma na nas wpływ, a jednocześnie jak może mieć na nas wpływ powrót do tego, żeby pójść gdzieś dalej.
Mhm.
Miałam cię zapytać, jakie ty prywatnie lubisz kino, troszkę o, odpowiedziałeś już na to pytanie, ale może masz jeszcze jakieś gatunki czy tematykę poruszaną w filmach, którą szczególnie lubisz, która szczególnie do ciebie trafia?
Kurczę, ja lubię bardzo różne rzeczy, bo lubię z jednej strony takie rzeczy, które mnie zaskakują w kinie i pokazują mi coś nowego, a z drugiej strony lubię też takie historie proste, ale w które wierzę i, i, i gdzieś um, dostaję taką prawdę ekranową, trochę dokumentalną. Lubię, chyba to, co najbardziej lubię w kinie, to e, lubię wejść w jakąś nową rzeczywistość i, i mieć dostęp do czegoś, czego nie znałem wcześniej albo do czego nie miałem dostępu. I dla mnie jest piękne to, że właśnie kino nam coś takiego umożliwia.
Na koniec, czy możesz się podzielić planami na najbliższą przyszłość? Czy to będzie bardziej film, serial, czy muzyka?
Eee, <laughs> no muzycznie tak na, na, na pewno się będę w to bawił dalej i, i, i gdzieś e, dużo czasu na to poświęcam, aczkolwiek no to jest raczej taka prywatna zajawka. A filmowo yy, skończyłem właśnie jeden, yy, jeden film, yy, który dla mnie też był czymś nowym yy, pod kątem i właśnie przygotowania jakiegoś fizycznego, ale też właśnie języka, yy, mówienia w języku, którego nie znam, więc jestem ciekawy efektów, ale to myślę, że nie wcześniej niż za rok. Teraz będzie miał premierę w Gdyni Brat, film Maćka Sobieszczańskiego, który już miałem przyjemność zobaczyć, chociaż nie w takich, nie wiem czy w finalnej wersji i na pewno nie w takich warunkach kinowych, kinowych, więc z chęcią go zobaczę w kinie, ale myślę, że to będzie bardzo ważny głos w polskim filmie w tym roku. No i coś tam, coś tam nowego się, się rysuje, ale to jak zwykle zanim się nie stanie na planie, to nigdy nie wiadomo, <laughs> czy faktycznie do tego dojdzie.
Dobrze, dziękuję ci w takim razie.
Dzięki bardzo.
Trzymam kciuki za kolejne projekty i nie mogę się doczekać seansu chociażby Brata. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo i zapraszamy.
Dziękuję.